Hello, hello. Yy, jeszcze mamy październik i dzisiaj chciałam powiedzieć, jakie różnice kulturowe i społeczne zdziwiły mnie tutaj na Islandii. Yy, pierwszą sprawą taką yy, raczej trudną do przejścia było zwracanie się po imieniu, po imieniu do wszystkich, do młodszych, do starszych, do pacjentów, do przełożonych, do obcych ludzi. Yy, może to też zależy od yy, charakteru, od tego, jaki kto jest. Ja całe życie byłam jakoś tak wychowywana, że szacunek do innych i raczej, że to ty jesteś ta osoba, która jest niżej. I takie miałam jakieś poczucie, że kto mówi, jestem niewystarczająca, no nie wiem, każdy inny jest lepszy. I dla mnie to było bardzo trudne przełamać tą barierę, na przykład do przełożonego, zwracać się po imieniu, zmniejszyć ten dystans. Także w konkurencji z innymi, a zwłaszcza z innych krajów, którzy są bardzo pewni siebie, wyluzowani, to naprawdę dużo traciłam. Musiałam to nadrabiać pracowitością, musiałam iść do szkoły, żeby sobie jakąś tą pozycję i dalej nie potrafię jakoś tak walczyć o swoje, bo mi się cały czas wydaje, że jestem ta gorsza. Teraz to już się do tego przyzwyczaiłam i wydaje mi się, że to, nie, że to jest normalne. Nawet powiem, że w drugą stronę to wychodzi jakoś bardzo dziwnie i, że tak powiem, trochę chamsko z mojej strony. Bo na przykład kiedy jestem w Polsce, to też próbuję się zwracać od razu per ty, a nie każdy to przyjmuje jako coś normalnego. Tak samo jak dla mnie było dziwne, jak tutaj ktoś, jakiś dzieciak do mnie się zwracał per ty. Tak samo te osoby w Polsce też czują się źle, jeżeli ja tak mówię na ty. Chociaż się pilnuję, żeby się zwracać per pani, per pan, ale na przykład jeszcze jak moja mama żyła, też mi jakoś to się, nawet nie zauważyłam tego, poleciałam po imieniu i siostra na mnie naskoczyła, że nie mam szacunku. Także, no nie wiem, w Polsce jest jakieś takie mniemanie, że Wszyscy są panowie, jeden od drugiego lepszy. No, także nie wiem, to jest ta taka główna różnica. Tutaj po imieniu się można nawet zwracać do prezydenta Islandii, do urzędników, do wszystkich. Nie wiem, czy to jest okazywanie większego szacunku, jeżeli, jeżeli zwracam się do kogoś per pan, per pani, bo generalnie tutaj się szanuje każdego, obojętne czy to jest, czy to jest pracownik zwykły, czy to jest dyrektor. Do każdego w ten sam sposób, do każdego na ty. A w Polsce mi się wydaje, że nawet jak ktoś mówi pani, pan, to jednak ten szacunek jest do drugiego mniejszy, bo wystarczy, że wykonujesz gorszą pracę, że nie masz wykształcenia. No po prostu to nie ma znaczenia chyba, czy się mówi per pan, per pani. Dla mnie to już jest takie normalne mówienie na ty. I też mi się wydaje, że na Islandii społeczeństwo jest takie bardziej, jak to się mówi, egalitarne, że wszyscy mają być równi i takie wywyższanie się, wyróżnianie strojem, pokazywanie, że jest się lepszym, że ma się więcej pieniędzy, to jednak nie patrzy się na to przychylnym okiem, że tak powiem. Nie ma tak, czegoś takiego, że muszę po prostu zarzynać się, żeby kupić lepszy samochód, żeby mieć lepszy od sąsiada czy telewizor. Nie jest to, to jakąś taką wartością, raczej ludzie nie zwracają uwagi, gdzie ty pracujesz, co ty robisz, tylko raczej nie zwracają uwagi, jak zarabiasz na życie, tylko co robisz, to znaczy co dodatkowo robisz, czy może piszesz książki, może malujesz, może coś tam innego ciekawego robisz. Coś dla innych ludzi też. No, także tutaj chyba najwięcej książek się wydaje, tak mi się wydaje, ze wszystkich krajów, takich normalnych, wydanie, wydanie papierowe. I bardzo popularne tu jest dawanie prezentów, książek na święta i też z różnych okazji. Także troszeczkę inaczej. Każdy chyba, kto miał ciekawe życie, kto chce coś tam zostawić po sobie, pisze takie, nie wiem jak to powiedzieć, historię swojego życia w formie książkowej, historię rodziny, ze zdjęciami, ze wszystkim. Także to też takie fajne.